Przez bardzo długi czas były właśnie te wlewki, o których pan wspomniał, tak? I no, to jest dość urągająca metoda, tak? Przerywania napadu, zwłaszcza dla osoby dorosłej.
Nie, no w ogóle myślę, że to nie wchodzi w grę w ogóle. Nie, nie chciałbym, żeby musiał wlewkę...
Ale pacjenci, pacjenci takie rzeczy no, musieli stosować, tak? Bo nie było innych, jakby, że tak powiem, możliwości.
Ale rozumiem, że tego już nie ma. Jest to pewnego rodzaju archaizm.
Teraz są nowe leki. Są takie leki dopoliczkowe, czyli nawet mimo tego szczękościsku, o którym pani Weronika wspomniała, nie musimy otwierać tych ust na siłę.
Mhm.
Lek podajemy dopoliczkowo, czyli między zęby i policzek. I on się wchłania tam.
No dobra, to nie jest wiedza dla klasycznego yy, chyba, czy trzeba to wiedzieć?
Znaczy się dla klasycznego może nie, ale chciałam, żeby też gdzieś to do pacjentów dotarło, że takie leki są dostępne, bo, bo czasem jak wspominamy pacjentom o tym nowych metodach podania, tak, tych leków, to, to, to nie wiedzą, nie słyszeli.
Mhm, mhm.
Więc, więc warto, żeby ta świadomość była, że są pewne takie nowe metody podania, które są zdecydowanie um, no, bardziej takie z zachowaniem godności e, pacjenta.
Okej.